Kurde, znalazłem majstersztyk, słuchajcie, w Skibidi Toilet. Flipa Clip Skibidi Toilet 77 Part 4 i to robi Astro Pepito. Także zostawcie mu lajka tutaj. No, powiem wam, że całkiem niezła rzecz tutaj jest zrobiona. Pan Pepito Mapito. Kurde, ciekawe, czy on robił sam te postacie, jak myślicie? Czy to samemu trzeba robić coś takiego? O kurde. O jacie, Juggernaucik tu jest. To jest part 4, tak. Tutaj ciekawe, jak pokażą tego G-Mana to. You are not escaping this time. Ło. <laughs> I ucieka. Szkoda, że mu się nie udało uciec, nie? Ale tutaj bitka. Fajnie to jest zrobione, nie? <laughs> Ej, spoko animacja. Ło kurde, to przywalił, nie? Ta broń tego Juggernauta jest mega mocna. <laughs> Motyw z tym, że mu ukradł tą broń, jest niezły. Ja cię gwiżdżę, ale to musi być wybuch, nie? Czekajcie, no tu nie ma napisów. <laughs> Ale że się dał dwa razy Tytan ta TV Man tak zrobić, że nie mógł przeteleportować się, nie? Kurka, wstawaj! Get up! Get up! Przywalił. Ty, ale to jest ciekawe, że Astro wiedzą, że Tytan, że kamery, że inni mogą oglądać to, co się dzieje, nie?
<laughs> Patrzcie, nawet jest ten głośnik, ty. I kot. Teraz tytan naukowiec się powinien, ten robot. O, jest i on.
That changes nothing. Soon you will meet your fate.
O, idzie G-Man. Ciekawe, jak on wygląda. Jest i on. <laughs> Ale wygląda dziwnie.
Miss me?
Miss me? <laughs> Nieźle.
You know me. I am not leaving my best friends behind. You can't forgive your betrayal. You don't stand a chance against our fleet. Really? That's crazy. One small issue. I don't remember asking.
Ciekawe, ale pytanie, czemu G-Man zakrywa te oczy, nie? Mimo wszystko.
I gave you what's left of your former glory. Try me.
<laughs> Try me, uciekł. No i teraz tu będzie, nie? Pytanie, czy uciekli, nie? Fajna animacja. Całkiem nieźle. Ten Astro Pepito. A, i on robi więcej takich, patrzcie. Flipa klipie. Całkiem dobra robota.